Tam, gdzie bystra woda, tam górniki piją. Gdzie ładna dziewczyna, gdzie ładna dziewczyna, tam się chłopcy biją. Gdzie ładna dziewczyna, gdzie ładna dziewczyna, tam się chłopcy biją. Nie wita się chłopcy na Boga świętego. Nie wyjdę za wszystkich, nie wyjdę za wszystkich, tylko za jednego. Nie wyjdę za wszystkich, nie wyjdę za wszystkich, tylko za jednego. Nie wyjdę za wszystkich, rady bym nie dała. Tylko za jednego, tylko za jednego będę go kochała. Tylko za jednego, tylko za jednego będę go kochała. Tam, gdzie rosną wiśnie, tam się robot ciśnie. I każdy chłopczyna, i każdy chłopczyna, gdzie ładna dziewczyna. I każdy chłopczyna, i każdy chłopczyna, gdzie ładna dziewczyna. Rośnie dziko róża w polu na granicy. Jeszcze Jasio Kasi nie wziął, już ją dobrze ćwiczy, już ją dobrze ćwiczy. Ćwiczy się ją ćwiczy, żeby mu robiła. A jak wyjdzie na poletko, żeby nie usnęła, żeby nie usnęła. Wyszła na poletko, robić ci się nie chce. Spogląda na słoneczko, czy wysoko jeszcze, czy wysoko jeszcze. Wysoko, daleko, chwała Panu Bogu. Wzięła sobie poduszeczkę, poszła do ogrodu, poszła do ogrodu. Wzięła sobie poduszeczkę, poszła Do ogrodu poszła, do ogrodu.
Brawo!
I myślę, że to nie jest ostatnia inwestycja na terenie naszej gminy,
Und ich denke, das ist nicht letzte Investition, welche du hier gemacht hast.
ale cieszymy się naprawdę, że dzięki działalności możemy mieć większy budżet i realizować te zadania, przed którymi są wyzwania ze strony mieszkańców.
Aber wir sind wirklich sehr froh, dass durch äh, deine Firma und andere deutsche Firmen hier haben wir ein äh, bisschen mehr Geld, um unsere Sachen hier, die Investitionen zu machen.
Chcę powiedzieć, że może ten stereotyp nie jest adekwatny do tego, co myśmy zastali, że zawsze Niemcy podchodzą w sposób skrupulatny, oszczędny do, do działań.
Äh, eigentlich, wir haben immer gedacht, dass die deutschen Leute sehr, ähm, die sparen immer sehr und äh, diese Mentalität von den Deutschen nicht so, so ist, wie wir das gedacht haben.
Ale to jest nieprawda, bo szczerość z pańskiej strony jest widoczna na każdym miejscu.
Ja, und durch dir sehen wir das, äh, dass das so ist. Dass das so nicht ist. Ne? <laughs>
Życzę panu przede wszystkim dużo, dużo zdrowia. Dużo zdrowia, tej pogody ducha, którą pan przedstawia na co dzień.
Ich wünsche dir ähm, viel, viel gesund.
I pozwoli pan, że po raz pierwszy zakomunikuję. Występuję z taką inicjatywą, aby panu nadać honorowe obywatelstwo gminy Sławno.
Äh, also, ähm, wir wollen dir eine Ehrenbürgerschaft der Gemeinde Sławno geben.
Doceniamy jeszcze raz pana szczerość, pańską, pańskie oddanie i czuję, że te korzenie pana tu są bardziej umocowane z dnia na dzień coraz bardziej.
Ja, für uns ist das wichtig, was du für uns gemacht hast. Und äh, wir denken, du fühlst dich hier auch äh, ganz wohl.
Także yy, oficjalnie zwracam się do pana o wyrażenie zgody, bo bez pańskiej zgody nie mogę rozpocząć tej procedury.
Und äh, ich frage offiziell, ob äh, wir dieses Ehrenbürgerschaft für dich äh, machen können.
Ja, also darf ich was sagen?
Ja, klar.
Gut, ich äh, bedanke mich für die netten Worte.
Dziękuję bardzo für, za takie piękne słowa.
Es ist eine gewaltige Ehre, wenn Sie das so machen wollen.
To jest dla mnie naprawdę duży zaszczyt, jeżeli tak Państwo chcecie zrobić.
Und ich möchte nochmal bedanken für Sie als Bürgermeister, dass Sie uns hier auch helfen und immer, wir haben fast keine Probleme und äh, dafür sagen wir nochmal Dankeschön.
I jeszcze raz chciałem panu jako wójtowi podziękować za dotychczasową współpracę, bezproblemową współpracę. Jeszcze raz wielkie dzięki.
Und auch äh, für die Firmen, die ich hier mit angesiedelt habe, da kann ich sprechen für Jan Thomsen, der als Zweiter hier äh, kam, muss ich sagen, äh, er ist auch zufrieden mit Ewelina. Wir können nur alles Gute sagen. Sie machen für uns viele gute Sachen. Dankeschön.
A więc to jest zdanie nie tylko moje, ale również od pana Jana Thomsena z firmy Poltermo, który też bardzo dobrze w naszej gminie się czuje i myślę, że podziela moje zdanie.
Und gestern Abend, da habe ich schon mal ein Gespräch mit Herrn Thomsen gemacht, ob er dies Jahr ein Sponsor ist. Wir hoffen, dass wir das hinkriegen.
Wczoraj wieczorem rozmawiałem z panem Thomsenem, żeby w tym roku to on coś zasponsorował gminie i jestem już tutaj na dobrej drodze, żeby to załatwić.
Er hat gesagt, er muss erstmal die Bilanzen abwarten. Wenn die gut sind, dann glaube ich, haben wir Chancen. Danke.
Więc poczeka jeszcze do końca kwietnia, dostanie bilans, jak już będzie ok, to
Vielen Dank.
dziękuję bardzo.
Jeszcze raz serdecznie dziękuję i dziękuję panu za wyrażenie zgody na przyjęcie tego honorowego obywatelstwa. Procedura jest następująca, że ja składałem wniosek do Rady z uzasadnieniem i myślę, że tutaj nie będzie większych problemów do takiej osoby jak pan, oddany tutaj sercem i fizycznie dla wzbogacenia gminy Sławno.
Also noch einmal vielen Dank. Ähm, er würde erstmal einen äh, Antrag zu dieser Gemeinde äh, legen für deine Ehrenbürgerschaft. Also äh, ich denke, alle ähm, sehen das, was du für, für unsere Gemeinde gemacht hast und jeder würde dafür ja sagen.
Dankeschön.
Ja już, ja już dziękuję tutaj dla pana za y, wstępne deklaracje, a panu za y, podjęcie tych rozmów takich, które doprowadzą do wsparcia.
Du bist noch nicht Sponsor, aber er dankt, er dankt schon.
<laughs>
Das ist meine Tochter.
No, musi się uczyć od kogoś, ma dobrego nauczyciela.
Ja.
W urzędzie też jeździ firma Poltank, Siegfried Hansen.
Vielen Dank, vielen Dank, dass bei unserer Gemeinde fahren Firma Poltank.
Serdeczne podziękowania i niech samochody będą bezawaryjne.
Alles Gute und ich hoffe, eure Wagen werden ähm,
Also wir hoffen, dass äh, eure Autos müssen keine Werkstatt besuchen, ne?
Werkstatt, genau.
Ja, klar. Und vielleicht kriegen die Junge und dann kommt noch mehr.
Vielleicht.
Dziękujemy ślicznie jeszcze raz.
Dziękuję.
Sehr schön.
Danke.
Dziękuję.
Dziękuję.
Proszę bardzo. Tutaj jeszcze pani dyrektor chcę przekazać taką książkę o szkole. Właśnie dyrektor tej zespołu Kuniczanka.
Właśnie mam przyjemność kierować szkołą, gdzie występuje, gdzie działa zespół pieśni i tańca Kuniczanka.
Sie ist Direktorin von einer Schule in Kunice äh, und dort ähm, sind diese äh, Kinderverein.
Das ist die. Okay.
We wrześniu osiemnastego roku obchodziliśmy stulecie istnienia naszej placówki.
Aha, im September zweitausendachtzehn äh, war genau hundert Jahre, genau.
hundert Jahre, ich kenne das ja von hundert Jahre alt.
I z tej okazji napisaliśmy, opracowaliśmy książkę Monografia Szkoły w Kunicach.
Ja, und deswegen haben wir so ein äh, Buch äh, gemacht und äh, wollen wir auch eine zwei Exemplare so.
Chcieliśmy przekazać. I niech to będzie pamiątka naszej szkoły.
Okay, das ist
Proszę bardzo.
gut, sehr gut. Wunderbar. Dziękuję.
Proszę bardzo.